Zalew Sulejowski, potocznie nazywany Zalewajką, to akwen, na którym spędzamy większość naszego żeglarskiego życia. Położony jest około sześćdziesiąt kilometrów na południe od Łodzi. Jego długość to siedemnaście kilometrów, szerokość około dwa i pół, a średnia głębokość trzy i pół metra. Otoczony pięknymi sosnowymi lasami, piaszczystymi brzegami, przyciąga miłośników żeglarstwa i sportów wodnych z całej Polski. W niektórych miejscach piaszczyste wydmy, porośnięte karłowatą sosną, tworzą prawie nadmorski krajobraz, co czyni akwen jednym z najładniejszych sztucznych zbiorników w Polsce.
Piąteczek, piątunio, dwudziesty drugi sierpień. No tutaj jest elegancko, ciepluteńko, bo jesteśmy zasłonięci od wiatru cały czas, także grzeje nieźle i na razie podjęliśmy decyzję, że tutaj zostaniemy, bo najbliższe dni wiatry będą wchodziły w słoneczną, także no nie będziemy się tam wychładzać, bo pomimo, że piszą o afrykańskich upałach, to na razie tutaj nie będzie takich upałów afrykańskich, bo temperatura przez I C M przewidywana to jest tak w granicach góra dwudziestu stopni, a tak to osiemnaście w ciągu dnia. Także przy brzegu nawietrznym, na brzegu nawietrznym, no nie będzie za gorąco. A tutaj mamy naprawdę Afrykę. Elegancko, nawet jak zachodzi słoneczko, to jest spokojnie, cicho i w nocy też było. No było naprawdę ciepło, pomimo że noc była niby, I C M pokazywał dziesięć, nawet troszkę poniżej dziesięciu, dziewięć stopni. Ela oczywiście na spacerku poszła, już jesteśmy po śniadaniu, po kawce. Cóż, a ja, a ja sobie robię przemyślenia różnego rodzaju i doszedłem do wniosku, bo cały czas myślimy nad prysznicem. No bo jak ten prysznic przyjdzie, jak tu się myć? No ja nie mam problemów, ale Ela jak trochę wieje, no to yy, ona jest podatna na te przeziębienia bardzo. No to żeby ją nie owiewało, to doszedłem do wniosku, że wykorzystam tą naturalną konstrukcję bramki, wymierzę i w domu zrobimy takie Tutaj ścianki szybko zakładane, czy to na gumki, czy na rzep, nie wiem, żeby można było tutaj szybką kabinę taką zrobić. I po prostu tutaj będzie sobie siadać, zamknie się, obojętnie gdzie będzie mogła ten prysznic brać. Bo to będzie szczelne, nie będzie widać nic. Jak sobie ciepłą wodę puści, to myślę, że będzie dobry. Na koniec sezonu oczywiście, no bo większe korzystanie w następnym dopiero. Teraz to już tam za dużo tych pryszniców nie zostanie pewnikiem do zrealizowania. Przed chwilą zgrałem sobie jeszcze materiał z kamery, bo musiałem uporządkować. Teraz po dwa dni będę wrzucał. Wczoraj wyedytowałem materiał już z tego. Udało mi się zrobić, co prawda długo bardzo szło, ten internet tutaj kiepski jakiś taki jest, ale, ale jakoś poszło. Także mam na zapas, no nie wiem, do trzydziestego chyba sierpnia mam teraz już wyedytowane materiały. To co, odpoczywam teraz na razie znowu. No i późne popołudnie już, wieczór właściwie, bo już prawie osiemnasta. Wiaterek powoli staje. Słabnie, bo na noc ma być słabszy. No, na zalewie na razie pusto. Widziałem tam kilka jachtów płynących w stronę zatoki w Bronisławowie. No, na Słonecznej raczej nikt się nie ustawi, bo tam będzie wiało w Słoneczną. Na miejsce, gdzie stał Andrzej z Bożeną, ktoś stanął. Nie zauważyłem. Przedtem widziałem Ośkę, jak tu się kręciła. Nie wiem, może to on. A my dzisiejszy dzionek, no cóż, przeleżeliśmy, przesiedzieliśmy. Spędziliśmy generalnie dzisiaj na kontaktach telefonicznych. Pogadaliśmy troszkę, dzwoniłem do syna, potem do Pawła, jeszcze do jednego znajomego, no troszeczkę pogadaliśmy sobie. A teraz zaraz już biorę, podciągam trapik i jachcik na noc szykujemy. Solarki już złożone, no bo tutaj odwrotnie.
Tu jak się zbliża słoneczko do zachodu, to muszę je kłaść, nie tak jak słonecz-, na słonecznej, no ale... Przed chwilą też włączyłem drona, bo tam jakieś komunikaty, a aplikacja, że jakaś coś tam wygasa za dwadzieścia pięć dni. Wczoraj jak tak na szybko tam włączyłem i latałem na chwilę, no ale mówiłem, że baterie słabe, więc szybko wyłączyłem. Zszedłem na ziemię, ale dzisiaj nic mi się nie wyświetliło, no nie wiem, nie, nie, nie do końca tam się orientuję w tych, nie poznałem jeszcze dobrze tych, tej aplikacji yy, w D J I-u, ale powoli, powoli może. Idziemy podciągać trapik. No i chyba się pożegnamy. O, tam widzę na zalewie dalej jest, no bo jachcik nawet żwawo dosyć płynie. Także tam musi dmuchać, no bo jest z tej strony wiatr, to tutaj jest cisza zupełna. Co, pożegnamy się dzisiaj już do miłego, miłego wieczoru i później nocki. Do jutra. I dwudziesty trzeci sierpień, sobota. No smutniejszy dzionek dzisiaj od rana. Jak widać zero słoneczka. Niestety może coś później nam się przejaśni, ale na razie jest cienko i zdecydowanie chłodniej. Niestety, dobrze, że jesteśmy tu osłonięci od wiatru. To jeszcze, bo na słonecznej tam wiatr idealnie wchodzi, to nie byłoby tak. A my po śniadanku szykujemy kawkę, już nastawiona. Zaraz będziemy sobie kaweczkę pić. No cóż, dzisiaj, no nie wiem, nie wiem co, co będziemy robić, co. Będziemy się opitalać. Ma przyjechać podobno też Bożenka z Andrzejem, no. Także towarzystwo będzie. Posiedzimy trochę. Tutaj rybek, no nie wiem, chyba że pójdę sobie na spinning. Pospinningować trochę. Jak mi się będzie chciało. A tak to dobra. Na razie idę dopilnować kawkę. No i kaweczka już się robi. Wyjmujemy moją plasticzaną porcelanę i zalewamy espresso moje.
Ciach. Eli wlejemy najpierw. Proszę, a my sobie też zabarwimy lekko. Dzisiaj kaweczkę spijam, spijam w środku. Nie wychodzę, nie ma słoneczka, to nie będę tam siedział. Wypiję sobie z Elą w miłym towarzystwie. Ela postanowiła wykorzystać dzień bez słońca i szpachluje taką szpachlą korkową te jakieś tam szpareczki minimalne. Całkiem nieźle to wychodzi. W takich fragmentach, gdzie rzeczywiście było sporo widać. A na zewnątrz dalej dosyć pochmurno. No troszkę jachtów się pokazało, od czasu do czasu ktoś tam przepływa. No wędkarze oczywiście. No i C M zapowiada nawet jakieś opady na dzisiaj, w najbliższych godzinach. No i C M się nie pomylił. Godzina pierwsza i zaczęły się opady już. Deszczyk pada. Musiałem tutaj założyć daszek ze sztorcklapy, bo wiaterek lekko w tą stronę zacina, także by nam tutaj nawiało deszczu. A po obiadku Ela na spacerku, a po spacerku sobie robi rozrywki umysłowe. A mi trafiła się siesta słoneczna. Niedaleko nas stoi już Andrzej z Bożenką. Przypłynęli. No, przy minimalnie lepszej pogodzie, jak na chwilę wyjdzie słońce, to i pojawiają się ludzie na zalewie, jachciki. Co prawda w niedużej ilości, ale zawsze. No więc dzisiaj do końca dnia cały czas taki przekładaniec pogodowy. Chwilka słońca, chmury, deszczyk, znowu chwilka słońca, znowu chmury, deszczyk i tak generalnie nie można było za mocno nawet się oddalać od łódki.
No co? Kończymy ten dzionek. Teraz jeszcze wpadnie Bożena z Andrzejem na pogaduszki wieczorem, ale to posiedzimy troszkę, pogadamy i to w takim razie do zobaczenia do jutra. Miłej nocy.